Poprawię troszeczkę oświetlenie jeszcze. O, gdzież to jest? Tutaj, tutaj. O, o, już jest lepiej. Więc jeszcze raz witam wszystkich serdecznie na kolejnym live'ie. Ten live będzie takim live'em praktycznym i pokażę Wam praktycznie na sobie, jak bardzo szybko, wręcz lawinowo traci się siłę i sprawność. Jeżeli chodzi o sprawność, to tutaj no, niewiele zobaczycie. Natomiast jeżeli chodzi o siłę, no to tu zobaczycie dużo. Ja byłem sam się bardzo mocno zdziwiony, kiedy z rana na e, własnych ćwiczeniach próbowałem zrobić pompki. I jakieś dwa trzy lata temu bez żadnego problemu z marszu robiłem dwadzieścia pompek. dwa trzy lata temu. Minęło troszkę czasu. Teraz w styczniu pochorowałem, miesiąc zupełnie wyłączony ponad. No i teraz pytanie, ile pompek ja zrobię. Nie próbowałem tego z rana, ile zrobię, bo jedno było potwornie ciężko mi zrobić. Zobaczymy teraz na żywo, ile zrobię pompek. dwadzieścia pompek robiłem dwa trzy lata temu bez problemu. Nawet pięć lat temu robiłem dwadzieścia pompek bez problemu. Więc zaczynamy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zobaczcie. Miesiąc przerwy. Ponad. Teraz od paru dni zacząłem odbudowywać swoją sprawność siły. Z dwudziestu pompek zjechałem do piętnastu. To ja dwadzieścia pompek, ja więcej, dwadzieścia pięć robiłem tak kończąc jak w tej chwili. Czyli jakieś liczmy dwadzieścia pięć, piętnaście, pięć, sześć, no jakieś no czterdzieści procent siła spadła. Siła wytrzymałość, czterdzieści procent. Tylko miesiąc wyłączenia z choroby. Jak wam powiedziałem, jeżeli chodzi o sprawność, to ja to czuję, że to spadło. Natomiast no, różnica pomiędzy mną a pozostałymi osobami w mojej kategorii wiekowej, a nawet u młodszej, jest tak drastycznie duża, że tych zmian, które ja czuję, to nie widać. Tak? Czyli jak ja sobie siądę i zrobię sobie tak, no to wiele osób chciałoby tak zrobić, tak? Ale nie da rady. Tak? Wiele osób chciałoby siąść w siadzie japońskim, tak? Czy położyć się nawet w siadzie japońskim.
Ja to robię, ale to nie jest to, co kiedyś było. Czyli ja to robię, straciłem sprawność, ja to czuję, wy tego nie widzicie, ale ja to czuję. E, zobaczymy, jak jest ze staniem na głowie, tak? Dam radę, czy nie dam? Akurat dałem troszeczkę dalej kamerę od siebie, więc stanie na głowie. Przygotowanie, hop. Stanie na głowie zrobione. Ale znowu to nie jest to, co było kiedyś. Kiedyś ładnie siłowo wchodziłem do stania na głowie. W tej chwili zostało to stracone. No i powstaje pytanie, co dalej? No i dalej, jeśli chodzi o medycynę klasyczną, to medycyna tutaj jest bezradna, bo nie ma pomysłu, co dalej. Ja natomiast mam tysiące pomysłów na to, co dalej. Po prostu rozpoczynam, to znaczy już rozpocząłem parę dni wcześniej, odbudowę swojego organizmu, odbudowę siły, sprawności, odbudowę zdrowotną i to wszystko krok po kroku, ćwiczenie po ćwiczeniu będę udoskonalał. To, co mogę Wam powiedzieć, bo tu już przećwiczyłem, jestem w stanie już wysiedzieć w lotosie cztery minuty. Dzisiaj siedziałem. A zacznijcie od ilu zaczynałem? Kilka dni temu? Nie, chyba dwa tygodnie temu. Zaczynałem od pół minuty. Przed chorobą, grudzień, listopad, to mogłem mi dziesięć minut siedzieć. Cztery bez zająknięcia, pyk, pyk. Teraz po chorobie pół minutki. Z duszą na ramieniu już dam radę. No ale poszło, więc znowu, co medycyna na to, medycyna jest bezradna, ja robię swoje. Dzisiaj siedziałem cztery minuty. No i dzisiaj już jest tak w miarę dobrze, więc jeżeli chodzi o sprawność ruchową związaną z lotosem, to tutaj jedną rzecz zrobiłem, jeśli chodzi o lotos, natomiast e, jeszcze jest kupa ćwiczeń do zrobienia. Stania na rękach dawno nie robiłem. A tak z ciekawości zobaczę, bo słuchajcie, po czasie choroby nie robiłem stania na rękach, to muszę sobie rozgrzać tutaj nadgarstki i zobaczymy na żywo, jak to z tym jest. Oczywiście to będzie stanie na rękach przy ścianie. Czy polecę i głowę rozbiję, czy nie polecę i głowy nie rozbiję. No zobaczymy. Czyli troszeczkę cofnę materac, żeby tutaj było oparcie na podłożu. Dobrze. I tutaj hop. Tutaj hop.
Hop. I stoją, tak? Zobaczcie. Także jeśli chodzi o nadgarstki wytrzymały, zaryzykowałem, a to wytrzymały, czyli nadgarstki są ładnie zaprawione w boju poprzez poprzednie stanie chodzenie na rękach. Natomiast tu trzeba brać pod uwagę to, że już nie jestem tak sprawny jak byłem. I tutaj wiek nie ma nic do tego, bo już od czerwca będę miał sześćdziesiąt pięć lat. No i na sześćdziesięciopięciolecie teraz rozpocząłem sobie odbudowę swojego organizmu, żeby dojść do formy i na sześćdziesiąt pięć lat i po sześćdziesiątym piątym roku życia będę rozbudowywał swoją formę, czyli na przekór temu, co mówi współczesna medycyna. Pokażę wszystkim, że dużo rzeczy da się zrobić, tylko trzeba przede wszystkim chcieć to zrobić i wiedzieć, jak to zrobić. Ja i chcę, i wiem, jak to zrobić, więc po prostu będę robił swoje. Natomiast dzisiaj chciałem Was uczulić na to, że jeżeli chorujecie, nie macie ruchu, automatycznie tracicie na sile i sprawności. I jeżeli ktoś Wam powie, że macie nie ćwiczyć, to chciałbym, żeby u Was automatycznie pojawiało się pytanie, co będzie za miesiąc, jak nie będę ćwiczył. Co będzie za dwa miesiące, jak nie będę ćwiczył. Za miesiąc stracę około czterdzieści procent siły. Za dwa miesiące może siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt, a za trzy miesiące może nawet dziewięćdziesiąt procent. I się dziwicie, że osoby, które mają problemy z kolanami, biodrami czy z kręgosłupem, mają te problemy. Dlaczego? Ponieważ te osoby w wyniku braku ruchu albo niedostatecznej ilości ruchu, albo złego ruchu po prostu osłabły. Jedna noga jest w miarę sprawna, druga połowę cieńsza, albo dziesięć czy dwadzieścia procent cieńsza. To, że noga jest cieńsza, no to jest jeden temat, a drugi temat, który mięśnie są w zaniku. Najsilniejszy mięsień człowieka popośladkowy to jest czworogłowy. I ten czworogłowy on zanika bardzo szybko. On nie ma siły. Funkcję czworogłowego przejmują mięśnie przywodziciele i zewnętrzne. To jest, wiecie, mniej więcej tak, jakbyście chodzili codziennie na zakupy i dźwigali ciężary różnego rodzaju, te zakupy, zgrzewki wody i tam inne i tak.
e, market, dom, market, dom, market, dom i byście chodzili tak z dzieckiem, tak? Takim sześcioletnim. I to dziecko was trzyma za rączkę, a wychodzicie, tak? No od czasu do czasu wam pomoże jakąś tam butelkę przenieść. Super. Ale na pewnym etapie wy nie macie siły nawet tej butelki przenieść. I tę waszą siłę ma przejąć na siebie sześcioletnie dziecko. Da radę? Odpowiedzcie na pytanie, czy to sześcioletnie dziecko da radę zgrzewki wody? Jedno w jedną rękę, drugą w drugą rękę. Nosić i dźwigać. Odpowiedzcie sobie na to pytanie. Tak pracują nasze mięśnie. Jeżeli to dziecko obciążycie zgrzewką wody na jedną i na drugą rękę, to jeżeli to dziecko ruszy, to macie dziewięćdziesiąt dziewięć procent gwarancji, że coś sobie uszkodzi. Nie wiem, co to będzie, czy przepuklina, czy naderwanie mięśni, czy zerwanie, może źle nogę postawi i tak dalej. Macie dziewięćdziesiąt dziewięć procent gwarancji, że coś sobie uszkodzi. I tak samo jest z naszymi mięśniami. Te mięśnie, które są mięśniami pomocniczymi, które przejmują funkcję tych mięśni fundamentalnych, głównych, one nie dają rady. I one dostają, jak to się mówi, po głowie, tak jak to sześcioletnie dziecko. Więc pamiętając o tym, że po chorobie tracimy, czy w trakcie choroby tracimy naszą siłę, wytrzymałość mięśni, bezpośrednio po chorobie jesteśmy osłabieni. Nie jesteśmy w stanie tak pracować, jak byliśmy przed chorobą. Potrzebny jest okres adaptacyjny organizmu do pełnego wysiłku. U mnie ten okres troszeczkę czasu zajmie. Ja w grudniu ćwiczyłem karate. Przygotowywałem się do zawodów. Chciałem w marcu startować w zawodach z karate. W tej chwili, pierwszego marca były zawody, czyli jutro. Zaplanowano. W tej chwili o zawodach ja mogę pomarzyć. Ja muszę najpierw doprowadzić swój organizm do tego, żeby był siłowo, sprawnościowo wydolny do tego, żeby trening karate zrobić. Przy pełnych obciążeniach. Nie? Bo wiecie, po, markować i tak dalej, no to sobie można, tak? Na potrzeby filmu, jedno, dwa powtórzenia, czy tak, to można fajnie zrobić, ale przy pełnej szybkości, przy pełnej dynamice to są duże przeciążenia. I to organizm musi wytrzymać. Mięśnie tutaj, stawy muszą wytrzymać, kolana, biodra, ścięgna. Więc to musiałem sobie zostawić. Teraz jest, daję sobie miesiąc, dwa do tego, żeby tak przygotować swój organizm do bardziej y, takich cięższych treningów, że mógł no, na te swoje urodziny sześćdziesiąte piąte coś ciekawego zrobić i potem rozwijać się dalej i wrócić do treningów karate, że mógł również na poziomie karate się rozwijać.
To tyle tytułem tego filmu, gdzie chciałem, żebyście zapamiętali, że po chorobie tracimy siłę i sprawność, którą potem należy odbudować. Coś się tutaj napisali. Cześć, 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 cześć. Eee, ten ostatni komentarz odpowiem panu w ten sposób. Eee, ja w dorosłym życiu ruchu miałem bardzo dużo. Więcej aniżeli średnia, ponieważ byłem nauczycielem tańca i średnio na tańcu spędzałem około sześć do dziesięciu godzin dziennie. I swoje stawy w wielu tematach miałem bardziej przy, przeciążone niż pan. Do czterdziestego trzeciego roku życia. Czyli do dwadzieścia lat, dwadzieścia dwa lata do tyłu. W końcu padły mi stawy i wszyscy się zastanawiali, jak to się stało, że mam zwyrodnienia stawów, a miałem ruchu więcej aniżeli średnio. Tak to się stało, że jeżeli pracujemy, to musimy się nauczyć regeneracji po pracy. Więc pana ćwiczenia po tym eksploatacyjnym wysiłku będą zupełnie inne, aniżeli ćwiczenia u osób, które mają za mało ruchu. Pan potrzebuje regeneracji organizmu. Siłownię pan ma w pracy. Natomiast potrzebuje pan regeneracji organizmu oraz proszę pamiętać, że każdy z nas, pracując zawodowo, pewną partię mięśni ma bardziej przeciążaną, inną partię mniej. Tak samo jest u pana. I ta partia mięśni bardziej przeciążana będzie zawsze wymagała regeneracji, a ta partia mniej przeciążana, ona się będzie osłabiała. Ją trzeba wzmocnić. Jakie ćwiczenia? Zgłosić się na miejscu, trener personalny, fizjoterapeuta, niech się oni głowią. Co panu zrobić, jak to jedno z drugim pogodzić? Może pan oczywiście nic nie robić, to że ma, jak to się mówi, moje opowiadanie w wielkim nosie, mi się tym nie przejmuje. Zobaczy pan, co będzie za dziesięć dwadzieścia lat.
Karol, czy jeśli rwa kulszowa powoli odpuszcza, to czy mogę delikatnie poćwiczyć, porozciągać? Na to pytanie nie odpowiem z prostego powodu, ponieważ nie wiem, jak ty się rozciągasz. Rozciągania są tak skrajnie, skrajnie różne, że gdybym ja ciebie znał i byś myślał moimi kategoriami, to ja bym ci nawet zalecał rozciąganie. A znam osoby również, które, i to są profesjonaliści, którzy rozciągają się inaczej aniżeli ja i ich rozciąganie dla ciebie będzie zabójstwem. Więc przykro mi, ale nie odpowiem na to pytanie. Musiałbym zobaczyć cię na miejscu, pewne rzeczy, jak wykonujesz, jakie masz możliwości i wtedy będę w stanie ci podpowiedzieć.
To jest ten pan Karol sprzed dwóch dni.
Mhm.
No, to pamiętasz, nie?
No i tutaj na zakończenie może takie podsumowanie, bo to jest bardzo fajny komentarz. Ja go przeczytam na głos. Eee, pan Krzysztof Ludwik. Witam. Pierwszy raz udało mi się trafić na transmisję na żywo. Skorzystam z okazji i pochwalę się, że od dwóch miesięcy ćwiczę z panem dzień w dzień. Nigdy wcześniej takiej motywacji nie miałem. Gratuluję, panie Krzysztofie, samozaparcia i motywacji, a motywację pan będzie miał jeszcze większą, jak poczuje pan namacalnie poprawę swojego zdrowia, poprawę swojego, swojej sprawności, poprawę swojej witalności. Jak pan poczuje na sobie, bo już pan to czuje częściowo, ale tak pan na sto procent poczuje, że ta gimnastyka, którą pan ze mną ćwiczy, daje panu power na cały dzień. I z rana robi pan gimnastykę i ma power na cały dzień. I potem chce pan więcej i więcej i więcej. I jak pan poczuje tą przemianę siebie z tego człowieka, który jest, w człowieka pewniejszego siebie, silniejszego, sprawniejszego, zdrowszego. Tego panu życzę. I również tego życzę wszystkim, żebyście byli zdrowi, sprawni, silni, niezależnie od wieku i co najmniej tak sprawni jak ja. Wszystkim życzę, żeby byli co najmniej tak sprawni jak ja, a nawet dużo lepsi ode mnie. Dziękuję wszystkim za uwagę.
I zapraszam na jutro na ósmą rano na poranny rozruch. Tam są bardzo proste ćwiczenia. Planuję zrobić jeszcze drugą część. Kiedyś to była, ale w tej chwili już tak planuję koncepcyjnie. Drugą część troszeczkę trudniejszą od pierwszej, że tak powiedzmy poziom wyżej. Też taki poranny rozruch, poziom wyżej. Nie wiem, jak to nazwę. Być może to będzie poranny rozruch dwa. W każdym razie napiszę w komentarzu pod filmem, jak się Wam taki pomysł podoba, że o ósmej rano będzie poranny rozruch taki, taki bardzo spokojny, a potem na przykład o ósmej trzydzieści czy ósma dwadzieścia będzie poranny rozruch tak poziom wyżej dla tych, którzy by chcieli jeszcze troszeczkę bardziej poćwiczyć, albo do tych, którzy no, ćwiczyli, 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 no i w końcu się okazuje, że ten poranny rozruch o ósmej rano jest dla nich no, troszeczkę za prosty, chcieliby czegoś trudniejszego. Dla tej grupy przygotowuję w tej chwili kolejne ćwiczenia, troszeczkę trudniejsze i będziemy mogli sobie jeszcze bardziej popracować nad waszym ciałem. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia w następnych filmach, a jutro o ósmej rano spotykamy się na porannym rozruchu.